Rozpoczęliśmy budowę drugiego budynku na osiedlu Słoneczne Piaski 2 w Puławach. Oferujemy 35 dwu- i trzypokojowych mieszkań w metrażach od 36 do 65 m2 z przestronnymi tarasami, balkonami i loggiami. Planowany termin ukończenia inwestycji to drugi kwartał 2022 roku. Zapraszamy do biura sprzedaży, ulica Dęblińska 18 w Puławach. Zadzwoń 81 888 5515 www.magdom.pl.